Witam na kanale Kupiliśmy dom z ogrodem. W dzisiejszym nagraniu zajmiemy się po raz kolejny kompostem. A dzisiaj chciałem Wam pokazać coś również na temat kompostu, a mianowicie to, w jaki sposób od strony, można powiedzieć, technicznej taki kompost przygotować do wyłożenia pod rośliny bądź też do ściółkowania na przykład gleby w warzywniku. Ale nim przejdę do właściwego tematu, to chciałem jeszcze tylko szybciutko przypomnieć tym, którzy są tutaj po raz pierwszy, bądź też tym, którzy jeszcze tego nie zrobili, oglądając moje poprzednie filmy, że fajnie by było, gdybyście zostawili tutaj swój ślad, a takim śladem może być pozostawienie łapki w górę, napisanie jakiegoś miłego komentarza, bądź też, jeżeli po obejrzeniu tego materiału uznacie to za stosowne, zasubskrybowanie tego kanału. A w dzisiejszym nagraniu chciałem Wam pokazać coś, co znacznie ułatwia mi pracę. To jest właśnie ta pionowa tuba, którą widzicie tutaj po lewej stronie. Jeżeli jesteście ciekawi, co to jest i w jaki sposób działa, to zostańcie do końca tego nagrania. Pierwszą taką rzeczą, którą ja polecam i stosuję, to jest taka oto skrzyneczka po warzywach lub owocach. Często można spotkać gdzieś na targu, bądź też w jakimś popularnym markecie czy dyskoncie. I takie skrzyneczki są wystawiane, można je sobie po prostu zabrać. Ja to ze swojej strony polecam. To jest taka pierwsza rzecz, o której chciałem Wam powiedzieć. Sprawdza się to doskonale. Jak widzicie, za pomocą trójzęba ja już tutaj sobie to wzruszyłem i zaraz Wam pokażę, jak dość prosto można uzyskać niewielką ilość kompostu. No i żeby sobie ułatwić, ja kompost przerzuciłem już w międzyczasie do tej skrzynki i teraz wystarczy tylko potrząsając przesiać go do jakiegoś pojemnika, bądź też, tak jak widzicie tutaj, można użyć taczki i w ten sposób uzyskujemy bardzo dobrze przesiany kompost.
No i jak widzicie tutaj kilka wprawnych ruchów tą skrzynką, kilka małych załadunków i takie wiadro pełne kompostu. Tu jest go nieco więcej. Raptem chwila roboty i takie pełne wiadro naprawdę bogatego w życie materiału jest już gotowe. A tutaj spójrzcie jeszcze na to, co zostaje po przesiewaniu takiego kompostu. Wszelkie jakieś grubsze gałązki, czy tutaj o pozostałości takie szyszki, one już rozpadają się, ale jeszcze troszkę muszą w kompoście popracować, troszkę muszą popracować nad nimi w zasadzie grzyby, bakterie i inne drobnoustroje. Także to wszystko ląduje w komorze kompostownika i stanowić będzie świetny starter dla tworzenia się kolejnych porcji kompostu. A kolejną rzeczą, o której każdy ogrodnik pomyśli, jeżeli chodzi o przesiewanie kompostu, to jest popularne sito budowlane, czyli takie sito, które rozkładamy sobie na przykład na taczkę, bądź też w takiej formie, że podpieramy to jakimś kijem i wówczas możemy przesiewać sobie taki kompost i mimo tego, że taką skrzynką idzie to też bardzo szybko, to dla wielu z Was forma takiego sita może okazać się czymś po prostu wygodniejszym. I chociaż omówione przeze mnie dwie pierwsze metody sprawdzają się doskonale, to skrzynka fajnie sprawdzi się, kiedy potrzebujemy tego kompostu niewiele, bądź też jeżeli mamy go tutaj, tak jak w tej komorze, również niewielkie ilości. Ja tutaj już przy produkcji rozsad podbierałem sobie ten kompost i taka skrzyneczka sprawdzała się super. Sito budowlane jest również dobrym rozwiązaniem, lecz jak dla mnie wrzucanie go na taczkę i zrzucanie albo ładowanie za każdy raz przesianego kompostu, zbieranie go z jakiejś plandeki i ładowanie na taczkę, żeby rozwieść na warzywnik, to jest jednak problematyczne. Także postanowiłem wykombinować coś innego i zastosować taką właśnie oto rzecz. A poszukując rozwiązania do naszego ogrodu, natknąłem się właśnie na coś takiego i postanowiłem wykonać to we własnym zakresie. I okazało się, że taka prosta konstrukcja naprawdę potrafi bardzo ułatwić pracę podczas przesiewania kompostu. Najpierw chciałem pokazać Wam kilka technicznych aspektów funkcjonowania tego rozwiązania, a później pokażę, jak to wygląda w praktyce. I pierwsza rzecz, która cieszy mnie tutaj bardzo, którą porównać można do poprzedniego rozwiązania, do sita, to jest właśnie to, że całość konstrukcji spoczywa bezpośrednio nad taczką, co wiąże się z tym, że później kompostu nie trzeba załadowywać, tylko od razu zdejmujemy ten przesiewacz, a to wiąże się z tym, że gotowy kompost możemy przewozić od razu bezpośrednio na grządki. Z tego ujęcia widać doskonale, że do budowy tego przesiewacza potrzebujemy kantówek. W tym przypadku są to kantówki, które zostały po wymianie dachu. Później takie kółeczko meblarskie, które nie wykazuje żadnych problemów z obrotami. Początkowo miałem wątpliwości, czy takie kółka będą się po prostu nadawały, czy po jednym sezonie nie będą do wyrzucenia, ale jak się przekonałem, jest to rozwiązanie zupełnie wystarczające. Kolejna rzecz, którą wykorzystałem tutaj, to stare felgi rowerowe. Ważną rzeczą przy budowie takiego przesiewacza jest to, żeby szerokość felgi była dobrze dobrana do takiego kółeczka lub jak kto woli na odwrót. Jeżeli dysponujemy już takimi felgami, to w takim rozmiarze jak ta wewnętrzna szerokość dokupujemy właśnie takie kółeczka. Chodzi o to, żeby później nie było nadmiernego luzu i żeby cały ten kosz nie zeskakiwał nam z tych kółeczek. No i takie felgi są tutaj w moim przypadku dwie, chociaż można jeszcze po środku, dodatkowo wzmacniając całość konstrukcji, zastosować trzecią felgę. Wszystko, jak widać na tym ujęciu, skręcone jest za pomocą nakrętek i podkładek.
A tutaj zastosowałem popularne tytrytki, dlatego że doskonale mijają się one po prostu z kółeczkiem. O, tutaj widać to, nie dotykając go, przez co całość konstrukcji po prostu nam nie podskakuje. Tutaj, jak widzicie, jeden pręt wystaje dużo mocniej niż reszta, a to jest właśnie po to, że wykorzystuję go jako rączkę i obracam za to w ten sposób. I takich prętów gwintowanych można zastosować większą ilość, co dodatkowo po prostu konstrukcję tę stabilizuje. A na tym ujęciu pokazać chciałem osłonę, która jest tutaj. Służy ona temu, żeby kompost podczas obracania po prostu podjeżdża dość wysoko i przesiewając się spada tutaj. Ta osłona jest po to, żeby nie wypadał poza obręb taczki, tylko lądował w jej środku. Dodatkowo zastosowałem na końcu tego sita jeszcze taki pojemnik. To jest kasta budowlana do mieszania jakichś zapraw czy klejów. Taka 90-litrowa, jak widzicie, o, świetnie sprawdza się tutaj, ponieważ te nieprzesiane resztki, które są zbyt duże, żeby przeleciały przez te oczka, lądują właśnie tutaj i również trafiają później na kompost. A tak wygląda to z tej strony. Tutaj nadmienić jeszcze chciałem, że ta siatka, która jest tutaj koloru zielonego, to jest plastikowa siatka, ona jest lekka. Jest tutaj z tego względu, że taką siatką akurat dysponowałem. W docelowym projekcie myślę, że powinna ona być metalowa. Niestety ja taką metalową siatką nie dysponowałem, dlatego użyłem właśnie takiej. Można było użyć metalowej siatki takiej przeciw kretom. Niestety jest ona dość droga, a to miało być zrobione tanim kosztem, więc przedrażałoby to całość konstrukcji. Więc tak to wygląda już w całości. Aspekty techniczne omówione. Możemy zabrać się za przesiewanie. I jeszcze jedna ważna rzecz. Pamiętajcie o tym, że do nakładania kompostu do tego obrotowego sita Używajcie tylko i wyłącznie wideł ogrodowych. Pamiętajcie, że w kompoście są różne żyjątka, nie tylko dżdżownice i nie chcemy zrobić im krzywdy. A ja nakładam teraz kompost do środka i w kilku ujęciach postaram się Wam pokazać, w jaki sposób to sito funkcjonuje. I doskonałym rozwiązaniem jest to, jeżeli przesiewać w ten sposób będziecie w dwie osoby. Jedna stale kręci sitem, a druga dokłada materiału, czyli w tym przypadku kompostu. Urządzenie takie zastosowane może być również w wersji elektrycznej. Wtedy na przykład na dole, tu w miejscu tej skrzynki, zastosować można silnik i całość po prostu po obwodzie tych felg spiąć jakimś paskiem klinowym i mieć wersję elektryczną. Mi jednak spodobała się wersja z napędem ręcznym, dlatego że dostarczanie tutaj prądu jest dodatkowym kłopotem, a to miało być przede wszystkim proste, łatwe i przyjemne rozwiązanie. Dodatkowo, jeżeli posiadacie na przykład działkę ROD, na której prąd nie jest dostępny, to takie rozwiązanie, myślę, sprawdzi się dużo, dużo lepiej. A tutaj mamy zawartość tego pojemnika i tak samo jak w przypadku, kiedy przesiewany kompost był za pomocą tego sitka, także i tutaj jest efekt to, co jest odrzucane. Całość również powędruje do zasilania kolejnej pryzmy kompostowej bądź też kolejnej komory kompostowej jako starter biologiczny. No i teraz wypada jeszcze na koniec pokazać efekt tej pracy, czyli jak wygląda przesiany kompost.
No i jak widzicie, uzyskanie takiej pełnej taczki kompostu nie jest żadnym problemem w przypadku, kiedy posiadacie takie właśnie sito obrotowe. Ja, kiedy dodatkowo nagrywam ten materiał, trwa to trochę dłużej, ale w przypadku, kiedy tego nie robiłem, a wziąłem się za przesiewanie, to idzie to dużo, dużo szybciej. A więc rozwiązanie takie doskonale sprawdzi się w przypadku, kiedy chcecie przesiewać kompost w troszkę większych ilościach. No i oczywiście, kiedy zależy Wam na czasie. Czyli wówczas, kiedy chcecie bardzo szybko swój kompost dostarczyć, na przykład na grządki. I mimo to, że prace ogrodowe lubię najbardziej, to postanowiłem tą pracę przy przesiewaniu kompostu troszkę sobie ułatwić. A jeżeli materiał ten był dla Was w jakiś sposób pomocny bądź też inspirujący, może ktoś z Was też wykona sobie takie właśnie sito, to pamiętajcie, dzwonki, lajki, subskrypcje. A ja już teraz zapraszam na kolejny film na tym kanale. Do zobaczenia w kolejnym materiale. Pozdrawiam. Hej!